Witam Was serdecznie, dzisiaj pokażę Wam Nokia sześćdziesiąt jeden zero trzy. Pokażę Wam również demontaż tej Nokii. Nokia się prezentuje bardzo fajnie, jest to oczywiście tyle. My jeszcze zajrzymy pod klapką baterii, zobaczymy oryginalną baterię tego telefonu, jest to bateria B L cztery C. Jest to oczywiście oryginalna bateria tego telefonu, jest jeszcze większa, która się oczywiście nie zmieści, chyba B L pięć C, czy jakoś inaczej się nazywała. Taka bateria grubsza będzie pasować, ale niestety klapka się tutaj nie domknie. Zobaczymy, zobaczymy sobie pod baterią. Tu widzimy oczywiście model tego telefonu Nokia sześćdziesiąt jeden zero trzy, e-mail, w jakim państwie ten telefon został wyprodukowany. W tym przypadku mamy Węgry, ale Nokia również produkowała telefony w Niemczech, w Chi-, w, w Chinach, w Rumunii i Finlandii. Teraz sobie telefonik uruchomimy i sprawdzimy jego podstawowe funkcje i najważniejsze dzwonki, bo są bardzo właśnie lubiane w Nokiach, więc sobie sprawdzimy. Jak widzimy, telefon był brandowany z sieci dawniejszej Era. Tu sobie ustawiamy te już nasze godziny i wejdziemy sobie w menu. Menu jest bardzo takie przejrzyste, jak w tych starszych właśnie Nokiach. Tutaj na samym dole widzimy organizator, tu mamy podstawowe opcje w tym telefonie, jest budzik, kalkulator, lista spraw, notatniki, synchronizacja, stoper, no i powtarza się to samo wszystko. Wyjdziemy sobie z tego, zobaczymy jakieś podstawowe ustawienia, profile, motywy, dźwięki, skróty własne, wyświetlacza i oczywiście, co ciekawe, telefon posiada łączność i tu jest nawet Bluetooth. Bardzo ciekawa opcja w telefonie. Telefon posiada Bluetooth, podczerwień, także możemy sobie wysyłać te pliki, ale telefon, z tego co mi wiadomo, nie obsługuje M P trzy. Zobaczymy sobie później. No i oczywiście akcesoria, podłączamy sobie nasze słuchawki do tego telefonu i oczywiście ustawienia fabryczne. Przejdziemy sobie do media, czyli do naszej kamery. Nieudana rejestracja karty SIM, a to mijamy oczywiście. I zobaczymy sobie przykładowe zdjęcie, na przykład takiego otwieraka naszego i cykniemy sobie.
E, I widzimy, jakość zdjęcia jest, no wiadomo, no, nie ma co oczekiwać po takiej, takim aparaciku. Nawet mamy opcję powiększ, powiększymy sobie. E, I tak to mniej więcej wygląda. Takie sporadyczne zdjęcie. E, chcemy cokolwiek zobaczyć na tym zdjęciu, to może nam się ten aparacik do takiego celu sprzedać. E, I tu oczywiście widzimy radio, nagrywanie dźwięku, podstawowe opcje. E, co jeszcze zobaczymy sobie? E, aplikacje. E, telefon posiada gierki, zobaczymy jakie. Oryginalne wgrane. Tu widzimy nawet golf. E, chyba Snake'a nie ma. Chyba nie ma. E, może był, może usunęli. Nie wiem. E, I przejdziemy sobie jeszcze do oryginalnych dźwięków tego telefonu. E, jakie zostały wgrane przez producenta. Myślę, że tutaj znajdziemy w... O, jest. I posłuchajmy sobie dźwięki. Już się powtarzają. Przechodzimy sobie do drugich dźwięków. Ach, pomyliłem się. I jeszcze raz.
Inside, outside, day and night, baby, let your voice.
E, jak słyszeliście, telefon oczywiście obsługuje M P trzy. E, jak posiada Bluetooth, to i posiada oczywiście M P trzy. E, przechodzimy sobie dalej. E, teraz pokażę Wam jeszcze kod serwisowy. E, gwiazdka, kratka, cztery zero kratka. E, I tu widzimy oczywiście Nokia sześćdziesiąt jeden zero trzy. E, została wyprodukowana w dwa tysiące szóstym roku. E, tego nie zobaczymy pod nalepką e-mail, jak w Sony Ericssonach. E, I tu mamy wersję naszego softu i tak dalej. E, I jeszcze pokażę Wam klapkę. O, widzicie, bardzo fajnie to wygląda. Klapeczka nasza. E, napiszę, że klawiatura została zablokowana. Tu mamy e, heja, zasięg, godzinę e, i wszystko jest jak należy. Naprawdę bardzo fajna Nokia, polecam dla osób starszych. E, teraz zajmiemy się demontażem tej Nokii. Ściągamy tę klapkę, baterię, kartę SIM e, i kartę pamięci, ale w tym przypadku nie ma. E, aha, tu jeszcze widzimy, że telefon posiada tutaj w tym miejscu port podczerwieni, nie powiedziałem Wam. E, I rozbieramy sobie telefon. Tu mamy dwie śrubki, tu jedna i tu druga. Odkręcamy. Są to śrubki gwiazdkowe. Śrubki są odkręcone, odkładamy ich na bok. I teraz przechodzimy do tutaj u samej góry. Ściągamy tę zasłonkę naszego zasięgu. Już Wam pokazuję. Tu w tym miejscu podwadzamy. Jest to dość oporowe, jeśli telefon nie był nigdy rozbierany. I tutaj sobie możemy już przejeżdżać po całości. Albo zaczynamy też, możemy zacząć też z drugiej strony, żeby nam było jeszcze łatwiej. O. I podwadzamy z drugiej strony. I teraz nam ten cały, cała ta zasłonka prawie już schodzi. Jeszcze sobie tu podwodzimy z tyłu. I mamy ją ściągniętą. E, I tu widzimy nasz tutaj zasięg, antena zasięgu. Możemy ją, możemy sobie ją ściągnąć. Widzimy, ona jest wymienna w taki bardzo prosty sposób. E, I teraz tu mamy dwie śrubki, tu jedna i druga. Odkręcamy. Są, te, są to te same śrubki co na dole, gwiazdkowe, o takiej samej długości, więc na pewno nie pomylimy sobie.
I odkładamy na bok. Teraz podwadzamy od samego dołu otwierakiem takim płaskim bądź innym plastikowym narzędziem. I jedziemy z jednej strony, następnie przesuwamy tutaj z drugiej strony i wyciągamy tutaj nasz korpusik tylny. E, tu już mamy płytę główną. Podwadzamy sobie w bardzo prosty sposób, oczywiście w takim miejscu, by ją nie uszkodzić. I tutaj widzimy, nawet samoczynnie nam się oderwało od tasiemki tej głównej. Ta tasiemka bardzo rzadko nam się uszkadza, jeśli chodzi o, o to otwieranie. Praktycznie jeszcze nie widziałem, żeby się uszkodzi-, uszkodziła kiedykolwiek w tych urządzeniach, które mam. Bo tu widzimy, są uzwojenia akurat takie bardzo wytrzymałe, więc to naprawdę długo wytrzymuje. Prędzej telefon się roz, na pół przepołowi, jak tutaj padnie odrzucania, bo jest naprawdę delikatny. No i tu widzimy naszą płytę. No i klawiaturka oczywiście. E, I teraz przechodzimy na samą górę. Żeby to zrobić, żeby to wszystko odkręcić, tą górę, to musimy tutaj, jest zasłonka i ją odkleić. Podwadzamy tutaj, o. W moim przypadku odkleiło się to bardzo delikatnie. E, jeśli odkleicie tą tutaj nakładkę, to pamiętajcie, by ją tak wyprostować, jeśli ją pozginacie, żeby później Wam tutaj idealnie przylegała, bo może być taka sytuacja, że później będzie nieestetycznie i ona będzie Wam tutaj zawyżała, szła tutaj wyżej i nierówno Wam nachodziła. Ale nawet widzimy, w tym przypadku jest tutaj taki mini, a nie, akurat pomyliłem się, tu coś tu jakiś brud był. W tym przypadku nie ma tutaj żadnego otworu, więc gdzie sobie tutaj pokierujemy, tak nam się odklei, ale starajmy się zrobić to taki, w taki sposób, by Wam się tutaj nie powyginało, bo później będzie problem w estetyce, w założeniu tej właśnie nakładki. I tu mamy dwie śrubki. Są to śrubki gwiazdkowe i odkręcamy sobie je. One są oczywiście mniejsze. I teraz przechodzimy dalej. Podwadzamy tą całą obudowę od samej góry, tutaj z jednej, i przechodzimy na drugą stronę i przejeżdżamy do samej góry. I ta obudowa nam fajnie tutaj wyskakuje.
Ok. I tu widzimy płytkę wraz z dwoma wyświetlaczami. Tu jest jeden wyświetlacz mniejszy. On jest tutaj bardzo mocno przyklejony. Ja już go nie będę odklejał, bo nie ma takiej potrzeby, ale jeśli chcecie go wyciągnąć, to musicie oczywiście podwadzić takim narzędziem, bądź delikatnie podgrzać grzałką, jakąś tam, nie wiem, suszarką i wyciągacie ten wyświetlacz. I tutaj podwadzamy. Podwadzamy, tutaj są takie mini w tym miejscu zaczep. Tu jest drugi. Najlepiej go w tym miejscu podwadzimy. I tutaj widzimy tą tasiemkę i nasze tutaj wyświetlacze. Tu możemy oczywiście w bardzo prosty sposób nasz wyświetlacz wymienić na większy. Tutaj podwadzamy tutaj, tu i tu. I tu znajduje się nasz wyświetlacz. On pasuje do wielu Nokii, więc na pewno Wam się przyda, jeśli jest telefon uszkodzony, a I zapraszam Was na jutro na godzinę dwudziestą piętnaście. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczycie sobie pod tym filmem. Cześć.